Pomyślałem sobie, że po kilku latach aktywności w serwisie YouTube czas najwyższy nagrać wizytówkę swojego kanału. Zatem zaczynamy. Dzień dobry, nazywam się Jarosław Gibas. Jestem socjologiem, autorem książek i youtuberem. Obszar moich zawodowych zainteresowań znajduje się gdzieś pomiędzy socjologią, psychologią społeczną i psychologią. Dopiero ich połączenie w moim przekonaniu może udzielić satysfakcjonujących odpowiedzi na pytanie, co leży u podstaw relacyjnych interakcji. Nie tylko tych pomiędzy człowiekiem a grupą ludzi czy drugim człowiekiem, ale przede wszystkim relacji z samym sobą. W rozumieniu tych mechanizmów moim zdaniem niezbędna jest również psychologia transpersonalna, dyscyplina wciąż w Polsce pomijana, mimo że od wielu dekad jest uznawana i ceniona w świecie, której początki badawczej aktywności sięgają lat 60. ubiegłego wieku. Od 2017 roku prowadzę kanał YouTube, na którym regularnie zamieszczam treści z interesującego mnie obszaru wiedzy w formie mini wykładów, których premierowe odcinki są publikowane co piątek o 7 rano. Drugim stałym YouTube'owym formatem jest cykl Niewidzialne Książki, w którym prezentuję wybrane pozycje książkowe z interesujących mnie zagadnień, które wcześniej nie ukazały się na polskim rynku wydawniczym. Premiera każdego odcinka tego cyklu ma miejsce w każdy wtorek, również o 7 rano. Obydwa cykle są także dostępne w wersji audio w takich serwisach jak SoundCloud czy Spotify. Jestem również autorem książek z segmentu Self-Help i Self-Development, których tematyka oprócz wymienionego wcześniej obszaru obejmuje również mindfulness oraz inteligencję duchową. Moje książki ukazują się w wydawnictwach Sensus i One Press należących do grupy wydawniczej Helion oraz w wydawnictwie Instytut Tathátá należącym do Fundacji Hinc Sapientia. Książki wydawane przez Helion dostępne są w największych sieciach księgarni, takich jak na przykład Empik, a ich wersje audio w takich serwisach jak Audioteka czy Storytel. Pozycje wydawane przez Instytut Tathátá zarówno w formach drukowanych, elektronicznych, jak i audiobooków dostępne są w internetowym sklepie naszej fundacji, sklep Fundacja HS.org. Fundacja Hinc Sapientia, którą prowadzę wraz z żoną Dorotą Mrówką, autorką książek o medytacji i praktyce uważności, oferuje również moje kursy wideo. Obecnie to już kilkanaście szkoleń o łącznym czasie trwania około 30 godzin, które są dostępne na naszej fundacyjnej platformie szkoleń wideo.
Prowadzę również stacjonarne wykłady, warsztaty i szkolenia zarówno na rynku otwartym, jak i zamkniętym. W ramach tych pierwszych funkcjonuje Akademia Terapii Transpersonalnej, trwający 9 miesięcy specjalistyczny kurs przeznaczony dla wszelkiego typu specjalistów, psychologów, mentorów oraz coachów, którzy chcą uzupełnić swój warsztat pracy z drugim człowiekiem o narzędzia i techniki pochodzące z psychologii transpersonalnej. I tu niezbędne wyjaśnienie. Terapia transpersonalna nie jest formą psychoterapii, a specjaliści posługujący się tymi narzędziami nie używają względem siebie określenia psychoterapeuta. Na rynku zamkniętym oferuję wykłady i szkolenia dla firm poświęcone inteligencji emocjonalnej, komunikacji interpersonalnej, budowaniu relacji w zespole pracowników oraz z klientem, a także wykorzystaniu w pracy technik związanych z mindfulness. Wszelkie informacje na temat mojej działalności i jej form znajdują się na mojej stronie internetowej jaroslawgibas.com. I jest to również miejsce, gdzie można się ze mną skontaktować. Pozdrawiam!